Nowenna do Świętej Małgorzaty Marii Alakok. Przyglądając się historii kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa, wielu jego gorliwych czcicieli i apostołów, błogosławionych i świętych podkreślało znaczenie roli Świętej Małgorzaty Marii Alakok. Nasz Pan objawił tajemnicę swojego serca Świętej Małgorzacie Marii, o tym mówimy na kanale Apostolatu Najświętszego Serca dziś zapraszam cię do dołączenia do nowenny przed wspomnieniem świętej wizytki z paralemonią. Refleksje pochodzą z pism świętej Małgorzaty Marii, a tekst nowenny został przygotowany przez zgromadzenie Księży Sercanów. Dzień pierwszy nowenny przed wspomnieniem świętej Małgorzaty Marii Alakok. Przyjdź Duchu Święty, napełnij serca twych wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Ześlij ducha Twojego, a powstanie życie, i odnowisz oblicze Ziemi. Módlmy się, Boże, któryś serca wiernych światłem Ducha Świętego oświecić raczył, daj nam w tymże duchu poznać to, co prawe, i jego pociechom zawsze się radować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Raz, gdy w dniu wielkopiątkowym poczułam gorące pragnienie przyjąć Pana Jezusa, rzekłam do Niego ze łzami: O najmilszy Jezu, chcę unicestwić się z pragnienia Ciebie, a nie mogąc Cię posiadać w dniu dzisiejszym, nie przestanę tęsknić za Tobą. I Pan Jezus przyszedł mnie pocieszyć obecnością swoją, mówiąc do mnie: Moja córko, pragnienie Twoje tak przeniknęło serce moje. Że gdybym nie ustanowił tego sakramentu miłości, uczyniłbym to w tej chwili, aby się stać Twoim pokarmem. Módl się za nami, święta Małgorzato Mario, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Święta Małgorzato Mario, przeżywająca gorące pragnienie przyjmowania Pana Jezusa w najświętszym sakramencie. Uproś mi łaskę abym we wszystkich moich smutkach i przeciwnościach, zamiast udawać się po pociechę do stworzeń, szukał jej jedynie w najświętszym sercu mojego boskiego Pocieszyciela, Jezusa, ukrytego w przynajświętszym sakramencie, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Amen. O święta Małgorzato Mario, Ty byłaś na ziemi wzorem prawdziwej miłości bliźniego, Czyniłaś dobrze wszystkim, a współczucie swoje okazywałaś przede wszystkim tym, którzy byli chorzy, smutni i strapieni. Oto widzisz mnie, znajdującego się w wielkiej potrzebie i udręczeniu. Nie odmawiaj mi Twojej pomocy i ratunku. Pan Jezus pozwolił Ci szafować skarbami swojego przenajświętszego serca. Według twego upodobania uczyłaś, że prawdziwa miłość jest gotowa wszystko poświęcić dla dobra bliźnich i ponieść wszelkie ofiary, by przynieść im ulgę i pociechę, by pomóc mi w obecnym cierpieniu. Nie musisz już, mieszkając w przybytku wiecznej chwały, ponosić żadnych ofiar ani narażać się na jakiekolwiek trudności. Wystarczy, że za mną westchniesz do Bożego Serca a ono związane danym Ci przyrzeczeniem nie będzie mogło odmówić Twej prośbie. Nie mów, święta Małgorzato Mario, że nie jestem godny wysłuchania, bo najświętsze serce Pana Jezusa, którego Ty jesteś tak gorliwą uczennicą, nikogo, choćby i najnędzniejszego, nie odpycha od siebie. Wysłuchaj więc mnie, błagam, a ja obiecuję, że przez całe życie będę się starał służyć Ci i wszędzie głosić moc Twojego pośrednictwa. Jeżeli jednak widzisz, że to, o co Cię tak usilnie błagam, nie jest zgodne z wolą Bożą, jeżeli moje cierpienie ma przynieść większą chwałę sercu Jezusowemu i ma służyć dobru mojej duszy, to nie chcę już więcej od Niego uciekać. Uproś mi za to szafarko skarbów Bożego Serca. Łaska znoszenia mojego krzyża z poddaniem się, z cierpliwością, ażebym po ziemskich cierpieniach mógł za Twoją przyczyną dostać się tam, gdzie panuje wieczna i niczym niezmącona radość, gdzie Ty cieszysz się ze swoim oblubieńcem, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Amen.